Witam serdecznie na moim kanale Piecowy. Gumieniak Artur się kłania. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję ukryte e, funkcje serwisowe, które mogą być Wam przydatne w tymże oto Salusie. Więc jeżeli masz takiego Salusa, to może warto ten odcinek obejrzeć. Także zapraszamy, jedziemy. O, muszę zmienić kamerkę tylko. Eee, gdzieś. Dobra, wchodzimy w ustawienia serwisowe. Naciskamy guzik OK. Podświetla nam się. Naciskamy ponownie i przytrzymujemy guzik OK, aż się zmieni panel. Jest tryb grzania, tryb chłodzenia. Jeżeli mamy go do ogrzewania, to e, ogrzewanie, jeżeli mamy do chłodzenia, to chłodzenie. Naci- żeby dalsze menu, naciskamy guzik OK. Tutaj mamy funkcję D L Y. To jest funkcja opóźnienia zadziałania termostatu. Jeżeli mamy termostat w, tak zamocowany, że na przykład jest gdzieś przy wyjściu i otwieramy drzwi i on tutaj jak gdyby zaburza mu temperaturę, to on sobie jeszcze czeka, czeka pięć minut i dopiero załącza nam sterownik. No, kilka razy tak już z klientom poustawiałem i, i po prostu ten problem jak gdyby przeciągów czy tam otwartych drzwi yy, zniknął. Także no okej, nie? Fajna funkcja. E, następną funkcją jest histereza. Fabrycznie jest ustawiona na jeden, można zmienić, zmniejszyć na zero przecinek pięć, wtedy sterownik szybciej e, reaguje. E, następną funkcją mamy, e, to jest e, kalibracja gdyby czujnika. Możemy trzy stopnie w górę i możemy trzy stopnie w dół. Czyli w rzeczywistości jest y, temperatura powiedzmy y, dwadzieścia jeden stopni, a jak damy minus trzy, no to wtedy będzie osiemnaście, nie? A jak odwrotnie damy, czyli plus trzy, no to jak będzie y, dwadzieścia jeden stopni, no to sterownik nam pokaże, że będzie tych stopni y, dwadzieścia cztery. I następna funkcja to jest funkcja termostatu, czyli o, przeleciałem, to jeszcze raz wejdziemy, czyli pamiętamy, przytrzymujemy guzik OK. O, widzicie, sterownik nam pokazuje dwadzieścia dziewięć stopni, bo go tam skalibrowałem, tak? Rozkalibrowałem właściwie, o, plus trzy, czyli dwadzieścia dziewięć stopni pokazał, bo dodaliśmy mu trzy, tem, trzy stopnie. No to możemy to zmniejszyć, żeby tam była rzeczywista, czyli o, do zera i zobaczycie, jak to się zmieni. Ok, następna funkcja właśnie jest yy, pozycja styków. Normal close i normal open. Czyli w normalnej sytuacji styk ma rozwarty, albo w normalnej sytuacji jest zamknięty i dopiero sygnał go zmienia.
Następna funkcja to jest synchronizacja radiowa, to tego tam nie będę. I to wszystko. Także tyle z mojej strony. O, proszę bardzo, dwadzieścia sześć, czyli odjęło minus trzy stopnie, nie? Także no, yy, mam nadzieję, że Wam się filmik yy, przydał, że tutaj yy, rozwiążemy jakieś problemy związane z ogrzewaniem, jeżeli chodzi o ten sterownik. Yy, no i co? Do następnego odcinka. Dzięki, na razie, cześć i nie zapomnij suba.